Posłaniem na rzecz trwałego pokoju i wiarą, że jest on możliwy mimo dzielących świat konfliktów i niesprawiedliwości, zakończył się XII Zjazd Gnieźnieński, który w minionym tygodniu obradował w Gnieźnie pod hasłem Odwaga pokoju – chrześcijanie razem dla przyszłości Europy. Jednym z najważniejszych tematów był pokój dla Ukrainy. Podczas debat i rozmów podkreślano, że Ukraina walczy nie tylko o fizyczne przetrwanie, ale też o duchową tożsamość i swoje miejsce w Europie. Dziś Ukraińcy żyją między krzyżem a zstąpieniem do piekieł, można powiedzieć. A zmartwychwstanie jawi się jako odległa perspektywa, choć wciąż dająca nadzieję. Zwrócono uwagę, że obecny konflikt rozgrywa się w całkowicie nowych warunkach geopolitycznych. Rosja prowadzi negocjacje bez zatrzymywania działań wojennych. Nie ma dziś możliwości zawarcia tymczasowego rozejmu czy traktatu pokojowego, bo oznaczałoby to legitymizowanie agresji. Wojna przybiera <clears throat> postać długotrwałego patu, w którym coraz większą rolę odgrywa eskalacja ataków na ludność cywilną i masowe wykorzystywanie dronów. Wskazano na słabość komunikacji strategicznej w Polsce, co umożliwia przenikanie rosyjskiej propagandy. Mówiono o problemie rosyjskiej dezinformacji, zwłaszcza w obszarze religijnym. Wskazano na praktyki fetyszyzacji ikon i krzyży umieszczanych na rosyjskich czołgach i helikopterach. Ostrzegano też przed apokaliptyczną narracją patriarchy Cyryla, w której Rosja walczy nie z Ukrainą, lecz z całym zachodnim światem, którego uważa za antychrysta. Ukraina jest dziś epicentrum globalnych zmian w świecie. Cały świat chce pokoju, a prawdziwy pokój jest zawsze pokojem sprawiedliwym. Ukraińcy stale powtarzają, że są ludźmi, a nie terytoriami. Mówią o prawach człowieka. Bardzo ważna jest misja Ukrainy, aby powiedzieć światu, że prawdziwy pokój nie pochodzi z jakiegoś porozumienia gospodarczego lub kalkulacji własnych korzyści z pokoju lub rozejmu. Jeśli we wszystkich negocjacjach pieniądze są ważniejsze niż ludzkie życie, to demokracja i pokój na świecie się skończyły. Zwierzchnik ukraińskiego kościoła grecko-katolickiego, arcybiskup Światosław Szewczuk wskazał na trzy podstawowe warunki prawdziwego i sprawiedliwego pokoju dla Ukrainy. Prawdziwy pokój to przestrzeń godności i wolności. Prawdziwy pokój nie ma nic wspólnego z pacyfizmem i prawdziwy pokój wymaga odwagi.
Rozmowom towarzyszyła ekumeniczna modlitwa o pokój. Zgromadzeni w Gnieźnie chrześcijanie różnych wyznań, idąc razem ku przyszłości, łącząc się z przedstawicielami Wszechukraińskiej Rady Kościołów i Organizacji Religijnych zebranymi <clears throat> w Soborze Świętej Sofii w Kijowie, prosili z odwagą o dar Chrystusowego pokoju.